I don't know why or understand this mystery. Unlocked secrets lie beyond.
No tak się dzisiaj składa, że to jest czwarta rocznica, od kiedy oni się poznali. A stało się to tak, można powiedzieć tak dawno, dawno temu, za górami, za lasami, ale to było nie za górami ani za lasami, tylko w Warszawie. 4 lata temu się poznali, no i Kamil tak jakoś stracił zmysły wtedy. Dlatego, że kilka tygodni później, kiedy Wiktoria pojechała z koleżankami sobie na Majorkę, to nie wiadomo jak i dlaczego i skąd, ale Kamil się tam zaraz znalazł, nie? Lepiej swojego pilnować, nie? No masz rację, bo to tak trzeba, nie? No i co? Później się działo tak, że 2 lata później się Kamil w Meksyku oświadczył. No i dzisiaj jesteśmy w tym miejscu.
Someone holds the key. I don't know what's
Co na sali powiesz Beatce, żeby pomogła Michałowi rozłożyć winietki?
There's a puzzle round every corner, through every door. In every riddle, there must be something more.
Miłość, moi drodzy, to nie jest patrzenie tak sobie w oczka cały czas i tutianie takie, ale miłość to jest patrzenie w jednym kierunku, w jakimś określonym celu, a tym celem jest to, żebyście wypełnili dobrze to zadanie, które się dzisiaj dzieje.
Someone has the power. Someone holds the key. I don't know, it's human. It's all mystery. It's supernatural. Supernatural.
Udało się! Mój jest!